Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Danilko i chciałam Państwa powitać na pokładzie naszego samolotu. Naszego samolotu toksycznej mody. Proszę się rozsiąść, bo mam do przekazania kilka ważnych komunikatów. Po pierwsze, cała nasza załoga ubrana jest w syntetyczne ubrania. Zatem proszę nam wybaczyć ewentualne niedogodności zapachowe. W razie pożaru proszę dokładnie słuchać instrukcji. Niestety załoga nie pomoże Państwu, bo prawdopodobnie pierwsi się spalimy. Nasz pracodawca zdecydował się uzupełnić nasz strój o plastikową apaszkę. To w sumie tak, jakbyśmy zawiązały sobie worek foliowy na szyi. Szkoda, że nasz pracodawca wybrał poliestrowo-poliamidową modę. Gdyby zdecydował się na wełnę bądź bawełnę, i Państwu, i nam bardziej komfortowo by się podróżowało. Mam nadzieję, że mimo tych wszystkich niedogodności, bo przecież Państwo niemało zapłaciliście za swoje bilety, będą Państwo zadowoleni. Jedyne turbulencje, które nas spotkają na tym pokładzie, to niech to będą te modowe. Życzymy udanego lotu.